Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogliśmy razem przeżyć tegoroczny Wielki Post, słuchając Słowa Bożego, które Kościół nam na każdy z tych wielkopostnych dni daje. Dziękuję Wam za Waszą wytrwałość i zachęcam oczywiście do tego, by każdego dnia następnego, wielkanocnego i tego zwykłego robić to samo, to znaczy by spotykać się ze Słowem Bożym. Ono jest jak lampa dla naszych stóp. Lampa to znaczy, że nie możemy sobie na zapas naświecić na długo, długo naprzód, tylko jak taką oliwną lampeczkę trzymamy w swoich dłoniach i ona oświetla nam to miejsce, w którym nasze stopy staną na najbliższy krok, na najbliższą chwilę, na najbliższy dzień, na najbliższe wydarzenie. Dlatego wraz z końcem Wielkiego Postu nie odkładajcie waszych Biblii, tylko niech one będą cały czas otwarte i przyjmujcie to słowo, które Kościół nam daje, aby rozświetlać sobie waszą codzienność. Chciałbym wam złożyć życzenia wielkanocne. Mamy dzisiaj dzień zmartwychwstania Pana Jezusa. Życzenia, które pochodzą z Psalmu czterdziestego szóstego. Ten psalm zaczyna się od takich słów. Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Dlatego nie będziemy się bali, choćby waliła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Od ponad roku trochę nam się chwieje ziemia, wielu ludziom się ona zawaliła, ale niech właśnie ten dzień dzisiejszy da wam i waszym bliźnim tę pewność, że Pan Bóg jest z nami, że On jest najpewniejszą pomocą w trudnościach, najpewniejszą pomocą w tej trudności, jaką jest pandemia, i najpewniejszą pomocą w tych trudnościach osobistych, relacyjnych, życiowych, tych, jakie pewnie mamy i jakich nam nie brakuje. Ale właśnie On jest pomocą, najpewniejszą z pewnych. Bardzo Wam życzę radosnej Wielkanocy i mm, tego, byście byli dla innych też apostołami tej najbardziej podstawowej prawdy naszej wiary, że Chrystus jest zwycięzcą, że Chrystus jest życiem i że po każdym Wielkim Piątku przychodzi niedziela zmartwychwstania, a po każdych gorzkich żalach śpiewa się Alleluja. Błogosławionej Wielkiej Nocy. Szczęść Boże.